Pięćdziesiąt lat temu Karol Wojtyła, arcybiskup krakowski, koronował Matkę Bożą Myślenicką w tym miejscu. Nie pozwolili na rynku. Bali się, że wielkie tłumy przybędą i może wyrażą swoją opinię na temat rządów. Dlatego tu się zgromadzili ludzie, ogromne masy. Przybył, przybył episkopat, arcybiskup Baraniak przewodniczył Eucharystii, a Ojciec Święty wraz z arcybiskupem, wtedy biskupem Ablewiczem, koronowali tę Matkę Bożą. Jak wiemy, Jan Paweł drugi miał wielki kult Matki Bożej. To tuż, tuż opowiadają świadkowie, że po śmierci matki ojciec zaprowadził tego młodego Karola do Kalwarii i pokazał obraz Matki Bożej. I powiedział do niego: odtąd matką twoją będzie Matka Boża Kalwaryjska. Więc miał ogromny kult Krzyża Chrystusowego i Matki Bożej w Kalwarii. Ale zawsze pamięta o Matce Bożej Myślenickiej, bo przecież ten obraz kalwaryjski jest jej kopią. Chciał także uczcić to sanktuarium, ten kościół i podkreślić jeszcze bardziej opiekę i kult Matki Bożej Myślenickiej dla Myślenic i dla całego regionu. Śpieszył się, bo na drugi dzień wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych na Kongres Eucharystyczny. Ale przed wyjazdem ostatni akt właśnie chciał przybyć tu i z tym wizerunkiem Matki Bożej Myślenickiej pojechać do Stanów Zjednoczonych. No wiele razy tu przybywał i, i tej Matce Bożej zawsze polecał to miasto i cały region ważny dla życia Kościoła krakowskiego. Ludzie tu są pobożni, przywiązani do Kościoła. Widzieliśmy także to i dzisiaj. Wiele powołań. Można na nich liczyć. Jakby tu dzisiaj Jan Paweł był, powiedziałby to, co pod Krokwią powiedział do górali. Na was zawsze mogę liczyć. A ja może, naśladując Ojca Świętego, jego słów spod Krokwi, powiedziałbym: na was, myśleniczanie, na was, którzy mieszkacie w tym pięknym regionie, można zawsze liczyć. Ale to jest zobowiązujące.
Matka Najświętsza, którą dzisiaj wspominamy jako koronowaną pięćdziesiąt lat temu, zobowiązuje, abyśmy byli zawsze wierni jej synowi, jej ojczyźnie, Kościołowi.